Dzisiaj za sprawą tego, że w godzinach południowych pomagałem koledze y, wymyślić jakiś nick na YouTube'a, bo kolega planuje też zostać YouTuberem tak samo jak ja. Stwierdziłem, że stwierdziłem, że w sumie na, nagrałbym dla was odcinek z pomysłów na niki y, ze strony Zapytaj Onet. No to lecimy. Jakie pomysły na fajne nazwy na YouTube? Macie jakieś fajne pomysły na nick na YouTube? Jeśli tak, to piszcie, wynagrodzę. Murder, Murder Cookies. Zabójca, zabójca ciasteczek. Nick taki bardziej na angielski YouTube, ale chyba nawet spoko. Tutaj <laughs> o, tutaj akurat do dupy jak twoja stara, kurde, coś e, jakiś Kevin siedemset napisał do, do tej e, Neti czy Nete, nie wiem, czy to jest kobieta, czy chłop. Tutaj Liverpool dwieście coś kurde wypisał kilkanaście techników, jakieś koko koko. Wilki to akurat ten nick już chyba gdzieś widziałem na YouTubie i raczej mi się to, to nie zdaje, bo sobie już widziałem chyba taki kanał z tym nickiem. Kissing Kiss. Kiss Kiss to raczej by mógł się nazywać, nie nazywać, tylko taki by mógł być tytuł filmu na YouTubie niż cała nazwa kanału, więc to takie trochę średnie. Zul. No brakuje tylko, żeby zamiast Z było Z i już mamy kanał Żula na YouTubie. To bym sobie mógł, gdyby content był też żulowy, to w sumie to by było nawet ciekawe. Ograniczona? Nie, niewolnica? Co jest? Od kiedy kurde na YouTubie jesteś z niku YouTuberem ograniczonym czy niewolniczym? Te niki to w ogóle na YouTube'a nie pasują według mnie. Limited, Blocket, TikTok. Kurde, brakuje, żeby to było na K i kurde mamy YouTube'a. Siema, jestem TikTok. Dzisiaj po raz kolejny gadamy TikToki. O to by mogło wyglądać śmiesznie. Nick na YouTubie jako Blocket też mi jakoś ten nick nie pasuje w ogóle. Choco, Coco, Koko Choco, taki na zmianę. No się nie bym powiedział. Oj, znowu kurde, Kevin siedemset do dupy jak twoja stara. Slave. W sumie takie Slave przez cztery by nawet było okej chyba, co nie? Jakaś A jeden Happy, Bumi, Litty Choco, Blocket, Happy End. Nick na YouTube'a jako Happy End? Przecież Happy End to się może nazywać finał, albo może być e, zakończenie jako Happy End, ale nie jako nick na YouTubie. Kurde no. D D I czy D D I? Nie wiem, to, to się pewnie po angielsku jakoś czy, czyta. Jak dla mnie nick taki powyżej trochę średniego. Ten Kevin już jest chyba pod trzecim komentarzem, jak ja to czytam wszystko. Jezu Chryste, ile tutaj jest ników. Jeszcze kurde, to są jakieś, nie wiem, to jest rosyjski, chiński, kurde, koreański. Co to są kurde za niki teraz nagle? Dobra, tu jeszcze nick jakiś X trzy, kurde, Shrek mniej, więcej niż trzy, okej. Za sałatą, Boże. Kurde, kanał na YouTubie za sałatą. Jak na taki pomysł można wpaść? Danielek jest akurat okej, czy Dada do nieku. Poprawcie mnie w komentarzu, nie za bardzo mam jak to się czyta. Żabsta jest spoko, że ja. W sumie jest na YouTubie kanał Elomodo, no to że ja chyba też by mogło być. Czekotubka, kurde, taka to jest piosenka od Josepha Betana. Nie, Joseph Batan to był chyba na ficie, a sama piosenka była od, od Alberto na G M dwa L. Więc Czekotubka jako nazwa kanału nie jest chyba najgorzej, ale mogłoby być lepiej. Weź się tato, matko. Odczep się, zostaw mnie. To, to są kurde za pomysły? Tutaj zaś jakieś pieprzy, kurde zaś chińskie, koreańskie, kurde z dupy niki. Ja pierniczę, ile tutaj jest takich ników? To jest.
To się nie kończy. Lewy alt plus jeden, lewy alt, ja pierniczę, nie. Mieć na, nick na YouTube jako lewy alt i tak dalej. Naprawdę, kolejne jakieś. To tutaj al alfab alfabet był, był pisany czy co? Węgiel jest ok i, i Winger też. To jest księżniczka Potochonu. A, dobra, Jezus Maria. To nie są jakieś inne języki, tylko to, to są polskie języki, tylko jak, jakieś, jakieś mega zmieniono, zmieniono, zmienione litery. Tylko po co aż tak sobie utrudniać robotę i zmieniać od razu litery do niku? No, to się trochę nie klei, kurde. To nauka w marzeniach. Egzotik, egzotyczna. To mi jakoś na nick na YouTube, na YouTubie nie pasuje. Poziomka, no. Nick, kurde, mega spoko, ja jako poziomka. Siemano, jest to poziomka, dzisiaj gramy w piłkę i walimy czterysta bramek. Mogłoby w sumie nawet być. Ja nie mogę, mi się nawet nie chce przez te wszystkie niki przechodzić, bo to, bo to są po prostu takie czcionki, że zanim ja to wszystko bym odczytał, to by minęło chyba dwie godziny. Ja mogę, Kiss Me. Kiss Me to kurde może być tytuł filmu, a, a nie jakaś nazwa kanału, no ludzie, proszę was, no. Ja rozumiem, że na Zapytaj Onet zawsze jest jakieś debilne odpowiedzi, ale no, miejcie trochę rozumu lub pomyślcie cokolwiek, nie? Zwariowana. Nie, nie, ja sobie tak patrzę tutaj, a to się kurde tak ciągnie bez końca. I to jest jeden komentarz taki długi. Co ty gadasz? Ja pierniczę. Dobra, to my to trochę pominiemy. A tu Jedna, ja widziałem y, na telefonie u kolegi, że tych ników jest całkiem sporo, ale nie myślałem, że aż tyle. Nie, nie no. Jeśli ktoś by, by miał taki nick na YouTubie, kurde. Ej, chwila. Ktoś by, by miał któryś jakiś taki nick na YouTubie, naprawdę bym, bym się chyba zawiódł, no bo żeby mieć takie coś, to chyba trzeba, chyba trzeba mieć coś niepo, niepoukładane w głowie, nie? Czekoladek, niedobrze, diabelski aniołek, anielski diabełek, kutasek, wszystko jest okej. Ale się to jest na mój świat. <laughs> Dobra, to chyba widziałem akurat też na telefonie, wtedy na telefonie kolegi. To jest śmieszne w sumie, jako taki prześmiewczy nick byłoby to nawet spoko, nie powiem. O matko. Córka Super Esa. Nie do końca rozumiem, jak to ma się czytać. Oko. Bardzo dziękuję za pomoc. Jej teche, techery już zajęte od dawna i pewnie inne też. Wykładam gwiazdkę i boję się smerfów. To, że to ma być niby kurde nick na YouTubie, trochę mi się to nie klei, nie? Enchantowana, diamentowy, no jak to mają być kurde niki? I gdyby to się czytało jako iPomyk, to by było nawet kurde spoko, nie? Kochany player, Goku the Player, Vegeta the Player, na kanały gamingowe to mega spoko. Golem mieszkający na meteorycie o nazwie Pony celujący Putina, żyrafa, która zjadła Mikacie z wyspy dupa. <laughs> O matko, Jeśli to miałby być cały nick na YouTubie, no to to byłby chyba najśmieszniejszy kanał pod, ze względu na nazwę na YouTubie chyba. Myślę, że, że nie tylko w Polsce byłby najśmieszniejszy, ale na całym świecie by zrobił furorę. Kevin, ty mnie chyba prześladujesz w tych komentarzach, albo tych wszystkich na Zapytaj o necie. O, skończyło się. Kawałek imienia plus flash na przykład, jak ja to Marty Flash. No tak, w sumie tak, Martinka to Marty Flash. Kotek, kotek jako nick na YouTubie. Może by przeszło. O dobra. Tymczasem skończyły się, się te niki, też przez, przez wszystkie bym na sto procent nie przechodził, bo to, to wtedy ten odcinek to by chyba trwał, nie wiem, z czterdzieści minut. Tymczasem ja mam jedenaście minut do materiału, także mam nadzieję, że, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Na razie.